Mamy słoneczko, piękny świt, tak, bardzo piękny świt jest tutaj w świecie.
Ja bym się, ja bym się wrócił w tamtą stronę, gdzie, byliś, gdzie byliśmy.
Tak, tylko ja bym musiał coś zjeść, wiesz, bo ja mam mało, ja mam pół tego.
Mnie naprawdę interesuje kolega z latarką.
Hmm. To dobrze, dobrze wiedzieć, że cię interesuje.
Kanibalka? Kanibalka? Kanibal? Kam, kam, kanibalka raczej. Tam jest. Tam są jacyś panowie.
No, tam jest... O kurwa, ich jest tam...
Tam jest.
Raz, dwa, trzy. Na razie trzech tutaj widzę. Ej, dobra, po chuj ja już mam.
O, jest tą latarką! Ej, to my zrobiliśmy jakieś kółko.
Jest tą latarką? Czek.
No jest, stoi tam. Widzisz? Ma latarkę.
E, Boże, na L, na L chciałem.
Światło ma.
Ale ich patrz, ile ich tu jest. My nie damy rady, goście.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Sześć. Czekaj, a gdyby tak... Oni tak... Patrz, bo ta jedna biegnie. Gdyby takich kurwa spróbować pojedynczo?
Wiesz co, nawet jak pojedynczo się spróbuję, to nie mogą się później rzucić na nas. <gasps> Kurwa!
Co ty robisz?
Kurwa!
Mam... Wracaj.
Kurwa! To oni mogą się rzucić na nas. Ej, bo ja muszę zjeść, ej, ja muszę zjeść.
To zjedz, zjedz.
Ale to czekaj, bo ja ognisko potrzebuję. A ja nie mam liści.
Że my, łu... Że my łuku nie mamy.
No.
Tu, byś, tu chcesz rozpalać ognisko.
Tak, tutaj. Tylko że ja nie mam liści. No, możesz dołożyć, jak masz.
Eee, jak się robi, jak się robi, kurwa... Pilnuj, czy tu nie idą. Jak się robi, kurwa, łuk?
Mm, to będzie, nie będzie to tam pokazane raczej. Mi się wydaje, że będzie trzeba do skraftowania.
No tak, tylko właśnie... Kurwa, nie patyk do, do ręki, kurwa, daj mi siekierę.
Ej, dobra, daj, daj tutaj liście.
Czekaj.
Mm, to widzę.
Czekaj, bo ja próbuję... Jak się, kurwa, kraftuje ten jebany?
Gościu, daj te liście, ja zaraz zginę.
Ja pierdolę. Ja pierdolę!
No i nie, nie, nie wierzę w ciebie, gościu. <laughs> Och, daj, daj jeszcze raz.
Aj.
Dziękuję, teraz sobie możesz sprawdzać.
Ej, bo oni zniknęli. Tam są.
Mm, dobra. Czekaj, ja pierwsze muszę tutaj... E... O, dobra, króliczek, króliczek, ten króliczek będzie tutaj wpierdzielany. Chcesz iść sam na dziesięciu?
No kurwa, nie wiem, ja ich śledzę.
Ej, dobra, bo mi ta zapalniczka nie jest potrzebna. Wyłączyć. Dobra, okej.
Jakby do mnie podszedł tylko gość z latarką, by było pięknie. Ale ich tam jest kurwa sześciu.
Nie, ja, ja, ja na...
Jeden biegnie kurwa w kamień. Czekaj, może...
Dobra, zjedzony. Tylko ja znowu żarejka nie będę miał.
To, no to chodź tu szybko, chodź tu szybko.
Czekaj, kurde, żeby tutaj nie spaść.
Szybko, bo jeden jest zablokowany przez kamień. Walę go.
Dobra, czy... Idę, idę.
Chodź tu, chodź tu, chodź tu, pomóż mi.
Idę, idę, idę i let's go, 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 let's...
On spierdala przede mną.
On się ciebie boi chyba. <laughs>
No.
Ej, tu jest drugi! Gościu!
O kurwa. Dobra, dawaj. O Jezus, ja nie żyję chyba. Pomóż mi, bij tego, co jest nade mną.
Je... Jezus! Nie, gościu, gościu, ja muszę spieprzać. Ich jest tu za dużo. Ja pitole. No i...
Kurwa.
Nie, gościu, to nie ma sensu się do nich wbijać. Jak ich jest za... Nie, to nie ma sensu. Tu czekam na ciebie. Nie, gościu, jak ich jest za dużo, nie, nie walimy ich, nie walimy, bo to nie ma sensu, to nie ma sensu.
Ale on tam był jeden, Boże, przyszedł kurwa drugi. Momin, moja latarka.
Onze? Wiem, ja tu czekam na ciebie. Jak, jak ja tutaj teraz zginę, to też będzie przypał.
Dobra. Dobra, idę, tylko gdzie jest? Tam jest, dobra, idę, idę już. O, nawet się widzę, ty, jesteśmy bardzo blisko samolotu.
Serio?
O, i tu jeszcze jest ten, nie, niedźwiedź chciałem powiedzieć, kurwa, jeleń, ale nie trafiłem w niego. No jestem praktycznie obok.
Co to było? Aha, tamten. Dwunastek X D, ja cię widzę, ja do ciebie biegnę. Twój nick widzę.
No ja idę, biegnę.
Twój nick widzę. O nie, ja...
Ja bym się musiał, muszę się umyć, kurwa, generalnie.
Gościu, ten kanibal chyba za mną będzie szedł, nie? Nie przypał.
To dobrze.
Tylko nie wiem, jaki to kanibal, bo go słyszałem. O Jezu, tam ich jest sześciu, siedmiu, chuj wie ile ich jest. O.
No i naliczyłem sześciu. Wszystkich.
Kurwa. Ej, tu ich chyba jest gdzieś więcej, bo ja cały czas słyszę... Nie, kurwa, tam jest ten biały kanibal. Gościu! Gościu!
Idę, biegnę.
Jezu! Gościu!
Uciekaj, spierdalaj, spierdalaj, nie walcz z nim, nie walcz z nim.
Gościu! Ale ja nie mam jak...
Idę, już biegnę.
Nie mam jak tam jest. Widzisz?
Dawaj, dawaj go.
Dobra, we... To i co? I teraz gościu, teraz... Teraz gościu, we dwóch to se możesz, wiesz?
I always come back. W dobrym momencie przyszedłem.
Bez hitu. Ja jeszcze ci...
Dobra, już nie żyję, już nie <laughs> żyję. Ej, bo rozejrzyj się, bo oni tu nas widzą.
O, żeż kurwa.
Ale nie ma mojego ziomka z latarką, to ja to pierdolę.
Nie, dobra, gościu trzeba...
Ale ja muszę... Ale tam jest ich dużo, ale ja muszę ich tam. Tam mam itemy.
A ja, a ja bym musiał iść do wody skoczyć, nie?
Ja też. To chodź, bo i tak przy okazji...
Oh my god.
Przy okazji się też umyjesz.
Lecę, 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 lecę. Kurde, jakiś łuk albo coś, jakaś lepsza broń by się przydała, naprawdę.
No. I...
Niż, niż ta siekiera.
Że tu nie ma jakiegoś tutorialu, jak co się kraftuje, kurwa. No bo skąd mamy, mamy się domyślić, co, co mamy dać, żeby skraftować?
No. No najwidoczniej...
Taki przykładowo łuk.
No najwidoczniej tak, no to masz, to jest, to jest, to nie, to, to The Forest to nie należy do jakichś łatwych gierek. Mm.
To ty? Ty.
Tak, ty, tak, tak ja.
Dobra. Dobra.
Dobra, chodźmy do...
Dobra, idziemy się, idziemy się umyć. Tam jest jezioro.
Tak, bo... To idziemy się umyć. Na szybko.
Oh my god, dobra. Dobra, wiem, że mam obmyć ciało, wiem o tym, wiem, ja musisz mi tutaj informować, bo widzę, że jestem cały ze krwi. Co to?
O.
Jezus, jak ja się wystraszyłem tego, nie?
To dobrze, to dobrze, będziemy mieć... O Jezus, będziemy mieć picie.
No, do tego się tam naleję w domu. Ach, biegać nie mogę. Aha, ej, nie trzeba iść do wody, deszcz mnie obmył.
No to kurw.
Ja pie...
Ej, biegnie, patrz, biegnie, tam coś biegnie, dawaj, bierzemy to.
A co tam biegnie?
No jakiś ten, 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 ten szary ziomek taki, ale na czworaka, on jest, to jest jakiś derek, kurwa, ale...
To to będzie chyba jakaś inna po prostu ta, e, no.
Nie wiem, trochę lewo, tam jakiś zwykły ziomek idzie sobie po prostu zwykłym chodem. Dobra, dawaj tego ziomka.
Tylko, no, no spoko, można jak najbardziej, tylko ja musiałem się sprint załadować.
Mamy też. On idzie, kurwa, zwykłym chodem, a jest szybszy od nas.
No. O, dalej jesteś czarny.
Dobra. Dobra, o, to, to dobrze.
Okej, dobra, let's go, let's go, let's go.
Tu jest. Dawaj go.
O.
Nie spodziewał się tego. Ej, czekaj, bo ja przecież mam...
Dobra, no. Ale zalało deszczem. Co masz?
Kurwa, ja jestem debilem jebanym.
A czemu?
Ja mam od, tych, od tego jednego kanibala pałkę z głowicą, nie?
No.
I to ma obrażenia prawie na fulla i, i blok, kurwa, absolutny.
Ej, bez kitu, ja też mam to.
Kurwa, przecież, przecież tym mogliśmy, stary, jakbyśmy tego używali, to byśmy może nie zginęli.
Ej, dobra, ja to bez też mam.
Tylko że jedyne co, no to jeśli chodzi o szybkość, to jest bardzo powolne. Ale to tam chuj.
Ej, no, jest powolne.
No, w chuj. <laughs> Wracamy się do...
Oj, o, jest tutaj.
Oj.
O, jest, dobra, walimy go.
Walimy go na łeb.
O. Dob o, dobra, okej, leży.
Leży.
Tylko ja znowu mam mało hapsa, nie? Nie, wstaję!
O!
Wstaję! Nie ma.
Już nie wstanie.
Nie ma gościu wstawania, nie ma!
Czy ja ci zajebałem?
Nie wiem, ale ja mam low znowu H P, nie?
No i git.
No i git, tylko ty byś...
O patrz, żółw, kurwa. Ty, ja walę go.
Żółw! Ja też.
Walę go, pa.
Aha, on się schował. To trzeba siekierą.
No, ale, ale, momin, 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 ja ci dam tipa.
Ej, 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 ej!
Ej!
Gościu, gościu, gościu!
Gościu.
Ej, ja mam low hapca, ja mam low hapca i to w chuj.
Ja, ja też.
Kurwa.
Kurwa. Dobra, dam ci tipa.
No.
Ty nie, nie uderzaj w skorupę, tylko w głowę.
Ej, no bez kitu, ja jestem debilem. Ja mam tak low H P.
No odkryj się, chuju. Pierdolę.
<laughs>
Ja mam leki przecież, ty leki sobie weź, jak masz.
No właśnie nie mam, mam monety. Mogę się napić co najwyżej, ale... Skryjam tą głowę. Czekaj, dajcie mi siekierę.
Bo z siekierą wiem, że... Że szło to jakoś... Nie no, gościu...
Chyba jednak nie.
Przecież, jak, przecież mnie załatwi, bo to jest jakiś inny żółw.
Nie, to jest ten sam. Jezus, piszą cały czas na tym Discordzie. Mam cały czas powiadomienia.
Kurwa.
Dobra, może...
Kurwa, no nie.
Dobra, daj, odpuść, no odpuść na chwilę. Niech, niech wychyli łeb.
Ej, to się... No. O! O co? Co mnie za...
Kurwa.
Gościu, coś mnie zaatakował!
Co je...
A to ty! Ej, kanibale tam są! Ej, obróć się.
Widzę. Dobra.
Nie, wiesz co? Spieprzajmy. Ja mam low H P. Spieprzajmy.
No to... Ja się z nim... On spierdala, ty. Cipka z niego.
Oh my god.
Hmm.
Gościu, ja nie mam jak się uleczyć, nie? I tym jest problem.
Kurwa, ej, dobra, możesz na chwilę tu stanąć i mnie przypilnować? Ja tylko sobie wyciszę, kurwa, Discorda.
Ej, biegnie, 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 gościu!
Kurwa. No jak zagraj... O, tu jest The Forest, dobra.
Gościu, ja mam low H P. Ej, ja dosłownie nie, ja mam jedno H P.
Dobra, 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 luz. Walę go, walę go na, walę go na pizdę.
Ja mam low H P. Nie, gościu, spierdalajmy, bo tam są kolejni. Ja pitole.
Ja też, też mam trochę mało H P.
Nie, trzeba spieprzać, trzeba spieprzać, gościu, trzeba spieprzać, bo...
Dobra.
To, to, to nie ma co, nie ma co, bo zaraz ten tu przyleci. Oh my god. Abyśmy mieli więcej hapsa, to by było dobrze. Ale oprócz...
No ja już mam prawie.
No ja nie.
O, kolejny żółw.
Oh my god, dobra. Ja bym też kurwa musiał coś zjeść, nie? Ja tu nic nie mam. O, jaszczurka! No nie! No i spierdoliła. Dobra. Dobra, biegnę, biegnę za tobą. Onze, biegnę!
A ty wiesz, że i tak przez tych kanibali będziemy musieli przejść.
No to przejdziemy, ale jakoś tak bezpieczniej, tak? Mm, jakoś bezpieczniej.
No.
Bo ja dosłownie jak mnie kanibal uderzy dwa razy, to ja zginę. Może i nawet raz. <coughs> No na razie tu nic ciekawego nie widać. Dobra, ale trochę kanibali załatwiliśmy, tak?
Tak.
Nie ma źle.
Ale nic z tego nie mamy.
No właśnie. To jest ten problem. Ej, nie wiem, widzowie, weźcie, napiszcie w komentarzu.
O! O! Z latarką zabiorę go!
Ja...
Bierz go!
Gościu, ja mam low H P, ale dobra.
Dobra, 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 to ja go, ja go sam, ja go sam. Bo on jest sam.
Dawaj latarkę, śmieciu. Dawaj latarkę. Nie, odsuń się, odsuń się, bo ci przypierdolę misklikiem. Dobra. No i proszę, powiedz, że dasz mi latarkę. Co to jest? Patyk?
Patyk?
Nie. Co ty pierdolisz? No gdzie jest ta latarka? No przecież miałeś latarkę przed chwilą.
No tutaj jest tylko od niego ta ta. Mm.
No przecież ta, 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 ta główka ma... Dobra, ja go biorę ze sobą.
Chyba że po prostu te latarki to to może jakaś rzadkość jest albo coś, żeby dropła.
No bo on ma, on ma jakieś światło w tej czaszce, co ma jakby na, nad głową, nie?
No, no.
I może jak go spalimy, to wyleci ta latarka jakby z niego, nie?
Też tak może być, to możemy iść go przepalić.
Dobra, to chodźmy tak po prostu na wprost domku.
O, Power Rangers.
No i chciałem gościa z latarką, dostałem gościa z latarką.
No i dobra. Ej, co ja... Aha, dobra, bo mnie blokło drzewo, ja już myślałem, że coś... Ja pitole.
Tylko teraz nie natrafić na innych ziomeczków. I na wioskę.
Ej, do... Czekaj, ja sobie tutaj zjem coś, bo ja tutaj...
Aha, aha, to mnie atakuje, to zwierzę. A to jeszcze mnie uderzy, zajebiście.
Kurwa, cze czemu, ej, widzisz, ej, te walizki tak, tak, tak powinny robić?
Nie wiem.
No patrz, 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 ona sama się rusza.
Nie wiem, ale mi by się przydało jakieś, kurwa, jedzenie, co się nie zginę przez nie, bo przez tamte ginąłem. Oh my.
Jedzenie.
Nie leży tu coś?
No właśnie patrzę. No chyba nie, bo my tu byliśmy już. Ale to spoko, może jakieś jagody znajdziemy w lesie.
No. No albo jeszcze idzie zasadzić to. Chyba że tam urosło to, bo tam wiem, że coś... Bo ja chyba będę musiał zjeść albo, prze... albo odpocząć w jakiś sposób, żebym się T H P załadował, no bo chyba to nie jest tylko przez leki, żeby ten... Ale takie jagody, co nie trują, bo jak te co strują, to będę jadł, to zginę.
O, jesteśmy już obok domu.
O, dobra, to nice. O, jaszczurkę widzę.
Jezus, czy oni mogą na chwilę się uspokoić na Discordzie?
<laughs> No ale chy-
Fajnie, że oni tam są, ale...
<laughs> O, królik się złapał akurat. <laughs> Tylko ja patyka nie mam. O.
Dobra, rozpalam ognisko, palę tego typa.
A tutaj nic się nie ten, a wody... Ej, wo... Ej dobra, wody mamy tutaj, to dosyć tego jest. A mogę... Mo...
Dobra, palę go.
Nie mogę zasadzić, kurwa? Ej, dobra, mi jest potrzebny patyk, patyk, bo ja tam mam królika tutaj.
Co to jest? Ej, jestem jakiś brudny, kurwa.
Co?
Wziąłem, ubrudziłem się błotem chyba jako kamuflaż, a ty jesteś brudny z krwi.
Ale to nawet nic mi nie przeżyła, muszę, muszę się przemyśl czy coś.
Dobra. Niech on się pali, a ja zobaczę tego Discorda, co tam się dzieje.
Hmm. Dobra, mam tutaj króliczka. Króliczek złapany. Czwarty, nie wiem, widzowie, weźcie, napiszcie, co trzeba zrobić, żeby, nie wiem, rozmnażać może te króliczki albo coś, bo to kurde by było potrzebne i to bardzo, nie?
Bo ja tu, bo my mieliśmy by tutaj żarcie, bo są tutaj właśnie ci król, te króliczki, to by było żarcie na spokojnie, ale kurde, widzowie, no powiedzcie, co trzeba zrobić, czy trzeba jakoś, nie wiem, jest coś potrzebne do tego, żeby, nie wiem, porozmnażać jakoś, jak coś im dać, bo nie wiem, nie wiem, zapalę tutaj, nie wiem, na chuj, ale zapalę. <laughs>
Dobra, wyłączyłem na chwilę powiadomienia. O, dobra, i co to jest? Czekaj.
Ej, to można w sumie skraftować te na kości, co jest. Hmm.
No, to zrób to, bo tylko się już nie mogę zebrać nawet, bo mam za dużo. Ale nie dostałem żadnej latarki, czaisz to?
O.
Gość miał, no, ewi ewi ewidentnie miał gość jakieś światło, jakąś latarkę lepszą.
Ozdoby, lampa z czaszkami, ozdobna czaszka. Gdzie to jest, żeby było z tymi tymi?
Bo czuję się oskamowany.
E, tutaj to chcę, dobra, schronienie, a ogród, klatka na króliki, stojak na patyki, stojak na kamienie, stojak na broń. O, tu jest koś, kosz, kosz na kości. Dobra, kurwa, do domku w sumie to mogę postawić. Eee, na R to mogę przekręcać, dobra. O, i tu będzie.
Może tutaj. No dobra, już chuj.
Już tutaj dałem.
Aha, bo to jest małe takie, dobra.
No, to jest malutkie. Co, co, co dałeś tam? Jest gotowe całe, czy...
No. Nie, nie, nie.
O, ej, mogę się przespać chyba, czekaj. Się mogę przespać? Ej, można się przespać. Ej, chodź tylko się przespać, może mi się ten uda...
Kurwa, będę głodny cały.
No, ja tak samo właśnie.
Aha, czekaj, Z.
Czy mi się życie zregeneruje?
Ale my, my, się, my się chyba obudzimy w nocy. No właśnie.
O kurwa, no tak.
Momin.
O tak, w nocy.
Momin.
W nocy i życie jeszcze nic mi się nie zregenerowało, nie?
Ja jeszcze, jeszcze bardziej głodny niż byłem.
Ja tak samo, ja pitole, gościu, kurwa.
Gościu, ale się odjebał manianę teraz.
Nie wiem, cykorię se zjem. Strój, kró-, skóra królika, monety, kurwa, ja tu nic nie mam, żeby... Bo ja myślałem, że mi H P się jakoś ten załaduje. A to jednak nic nie daje. Dobra. Coś tutaj, nie wiem. No to jednak to w nocy, no to chuj, to, to się przyczeka tutaj, tak? Ale tu...
Momin, jestem głodny.
Ja też jestem jakby, nie? A te króliki, żeby zabić, to będziemy się, kurwa, pierdolić z tymi królikami. O.
Jezus, co ja mam zjeść?
Ja też nie mam co do żarcia, nie. Ale to nie można z powrotem się przespać. No nie można. Jedynie co zapisać grę. Ja pierdzielę.
Królik się złapał, ale to... No ale to co z nim zrobimy? No nic z nim nie zrobimy.
Czekaj, <laughs> tego królika chyba, że go jakoś... Ale nie, bo jak ja go będę nawalał tym, tym, to on może... To mogę rozwalić...
W domku!
Ale w domku nie...
Kurwa.
Ale w domku nie wiem, czy... Mo... Ale tak go mogę wziąć z powrotem.
Aha.
Tylko ja w domku nie wiem, czy nie rozwalimy tego domka. domka.
No w sumie.
No właśnie. Kurwa, a nie mogę, że ja go nie mogę dać tutaj do ogniska, nie? Żeby po prostu się zjarał. Ani go po...
A spróbuj go, a spróbuj go puścić.
No to on ucieknie przecież.
Tak, tak nad, nad, nad ogniskiem, żeby się, żeby wpadł w ognisko i żeby się przyjarał.
Ale gościu my już tak próbowali, wiesz? I on spierdolił.
Aha.
Och, kurwa, no jakby go trzeba było jakoś zabić, tylko z nim będzie pierdolenie się.
A może ja... Czekaj, czekaj, stój, stój.
Nie! Co, co, co się... To ty go wziąłeś.
Aha, ja go, aha, ja go wziąłem.
No.
A jakbyś przyjebał mu, z, jak, jak trzymał go w ręce?
Tylko ja mogę ciebie uderzyć, a masz fulla H P chociaż?
No.
No to możesz spróbować. O kurwa, ciebie uderzyłem, ale ten królik nic.
No.
Kurwa. No trzeba go na ziemi załatwić, no.
Kurwa. No chuj. Dobra, ale przeżyję, przeżyję to.
O, ja bym nie przeżył. Cholera jasna, dobra, tego nie, tego królika trzeba... O Jezus, nie wiem, widzowie, weźcie, napiszcie coś w komentarzu, jak chodzi o te króliki, żeby jakoś łatwo było. No bo trzeba ich tu puścić, no. Oj, jara się! Ej, jara się!
Jara się? Ja nie widzę.
Ej, patrz, zjarał się!
O! No mówiłem, że tak się da zrobić. No to dawaj te króliki, kurwa.
Ty, dobra, ale to wiesz co, to ty się tymi królikami zajmij, bo...
O.
E, dobra, ja tutaj mam króliczka, ja se go zjem, bo ja mam low H P. To ty ich...
Dobra, jara się? Bo ja nie widzę, że się jara.
Jara się, jara się, jara, jara, zjarał się.
Dobra. Ale to czemu ja się mam zajmować tymi królikami?
No bo ja mam low H P, a ja nie chcę iść do ogniska, żeby się podpalić. Dobra, zostaw mi tego króliczka.
Aha, aha.
Bo jak ja się podpalę, to ja zginę. Dobra, nie jest mi to potrzebne tu. O, no dawaj, przy...
Dobra, momin, zwracam honor, niech ci będzie.
O, dobra, mogę.
Króliki się przydały.
O, dobra, mam full H P. No mówię ci, że przydają się.
Dobra, czekaj, kolejny królik wlatuje.
A, tu już został ostatni, to by trzeba było tutaj...
O, jara się chyba.
To by trzeba było pułapki porobić, żeby...
Ale to ten ostatni jest dla ciebie, bo mamy porówno, w sensie po dwa mieliśmy, nie?
Ej, tu jest jeden. O, i go trafiłem za pierwszym od razu, <laughs> o, ale fart.
O. Jak coś, to jednego królika wrzuciłem na ten, żeby sobie zjeść.
Dobra. Dobra, ja, te, ja mam też mięso królika, tak, dostałem te mięso. Ej, dobra, mam tu jakieś mięso królika już. Na żarty jestem, to to zostawię. O, dobra, i H P mi się chyba leczy, już będzie chyba mi się leczyć.
Jak w sumie ja ci mogłem dać te piguły, kurwa, na, na, na półkę i mogę sobie wziąć w sumie.
No to jak masz, to daj, to bym się uleczyła.
To czekaj, co zjem.
No.
Chodź.
Dobra. To się uleczę, bo z tym jedzeniem to to długo się będzie mi leczyć. Dobra, to daj tutaj.
Yy, to jest to.
O, dobra. Dziękuję. Yy, zjedz leki. Dobra, i full H P będzie. Zajebiście, w końcu. Dobra, muszę tylko się napić.
Jezu, to wszędzie leżą te głowy królików.
<laughs>
Wszędzie. I mnie rozpierdala, że to jest w ogóle zaznaczone ikonką jako trofeum.
No. Ej, dobra, ej, dobra, ładuje mi się H P, ładuje mi się do fulla chyba.
Bęk.
Dobra, tylko czekaj, czy tu się nie złapał królik? O, złapał się. Czy nie? A nie, tu trzeba patyk dać. Ja myślę, że się złapał.
No, to ja właśnie szukam patyka.
To czekaj, bo ja tu, o. Ja już tutaj daję patyk, jak co.
O.
Dobra, o.
No dobra.
Jest, jest dany, jest tutaj dany patyczek i tutaj niech kolejny królik się złapie. A tutaj chyba też mam, chyba tu też w bazie mamy, tak, ale do tej bazy to nie wiem, czy tu wbiją te króliki, tak szczerze, mamy tak to zawalone, chociaż może by wbiły. Ale jak ja mogę posadzić? Przecież ja wcześniej mogłem posadzić to, a teraz nie mogę.
Bo to rośnie, ale musi padać deszcz, żeby to rosło.
Kurwa mać. Niech pada ala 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 ja ja ala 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 ja ja niech też, niech też pada, niech też ala ala ja ja też też.
Momin! Momin!
Co, co, co?
Słyszysz to?
Słyszę.
Chodź, bierz te, te kurwa do, do walki. Bo coś nam chyba napierdala w płot.
No dobra. Widzisz, że ten pot się...
Jest! O kurwa! Dwóch i tu jest. Momin.
Dobra, ty jednego bierzesz, ja drugiego.
Dobra.
Dobra. Za...
Ich jest trzech!
Trze... O!
Momin, ich jest trzech.
Ja pitole gościu... No nie, zginąłem. Zginąłem.
Ja pierdolę, dobra. Wale, walej na pizdę.
A nie, mam niski poziom? A nie, a nie, ja zginąłem.
Momin, ginę. Moment, momin, momin.
Ja też zginę.
Ja idę do domku. Może tam nie wejdą.
Ale dobra, mogę sobie tutaj rzeczy pozbierać znowu i mogę się tu nażreć i w ogóle.
Dobra, biorę leki. Nie mam leków, momin, oddałem ci moje ostatnie leki.
Dobra, ale ja tu zaraz będę miał, tylko ja będę musiał do domku się jakoś dostać.
Momin, oni tu są. Oni tutaj są.
Kurwa. No nie gadaj. A ja...
Biegają wokół domku.
A ja tylko jednego załatwiłem, nie? Oh my god. Dobra, ja muszę sobie uleczyć leki. Okej. Napij się. Dobra. Ja tam idę do ciebie.
Oni nam rozpierdalają płot, momin.
Gdzie oni kurwa są? Tam jest jeden!
Dobra, idę ci pomóc.
O kurde, ich tu jest jeszcze dwóch?
Idę, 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 idę.
Dobra, gościu, ja ich zaraz załatwię.
Jeden, jeden, jeden spierdolił, jeden spierdolił.
Dobra.
Jeden, jeden spierdolił.
No i niech, niech...
Tu jest, tu jest, tu jest. Ich jest dwóch, momin. Momin, pomóż mi, pomóż mi, pomóż mi, pomóż mi.
Oh my god!
No i chuj.
Nie wierzę.
Zginąłeś.
Zginąłem, no.
Ale dobra, spoko, ja ich tutaj załatwiłem chyba. Jeszcze jeden, chodź sam, no chodź sam, gościu, chodź. Nawalamy się, gościu, Essa, załatwiłem was czterech. Załatwiłem ich czterech, dobra, jest bezpiecznie, można tu być, załatwiłem ich.
Jezus Maria, no i znowu kurwa.
Hmm. Tylko ja muszę się...
Dobra, mam leki.
Ja muszę się obmyć. Ej, dobra, bo tu mam ten plecak swój, dobra.
O, teraz też siekierę nie mam.
No to będziesz musiał sobie... Z... Ej, co to tak wyje? <gasps> Nie, to jest obok naszego domku te wielkie monstrum, gościu.
O kurwa, dobra, idę już.
I'm always ready for a war again. Go down that road again. It's all the same.